Test na idiomowego kozaka. Kochani, tak jak widzicie, mam koszulę w ryby, więc dzisiejszy test na idiomowego kozaka będzie związany tylko z rybami. Mówię znaczenie idiomu po polsku, a wy próbujecie odgadnąć angielski idiom. Numer jeden, idiom, którego używamy na przykład po zerwaniu, czyli tego kwiata jest pół świata. <laughs> There are plenty of fish in the sea. Nie martw się zerwaniem, tego kwiata jest pół świata. Don't worry about the breakup. There are plenty of fish in the sea. Numer dwa, mieć ważniejsze sprawy do załatwienia. To have bigger fish to fry. Nie mogę się teraz tym przejmować, mam ważniejsze sprawy na głowie. I can't worry about that now. I have bigger fish to fry. I numer trzy, coś jest turbo łatwego. Something is like shooting fish in a barrel. Wygranie tej gry było bardzo łatwe. Winning that game was like shooting fish in a barrel. I cyk, kochani, ile znaliście? Powtórzmy sobie je raz jeszcze. Tego kwiata jest pół świata. There are plenty of fish in the sea. Mieć ważniejsze sprawy do załatwienia. To have bigger fish to fry. I coś turbo łatwego. Something is like shooting fish in a barrel. Ile mieliście dobrze? Dajcie znać w komentarzach. A ja spływam <laughs> do kolejnych lekcji. Do zobaczonka.